Ładnie, pięknie go widać, a prawego prawie było. Co zielony, no wyjazd na czterdzieści dalej z największą dozwoloną, tak? Wystarczy czasami głowicę samą przekręcić o tam parę stopni, nie? I już jest inny obraz tego semafora, nie wiem. Soczewki teraz przecież są takie piękne, na, nawet na sygnalizatorach drogowych. Są przecież te LEDowe, nie?
Tak, są.
Diodowe, te...
Które są o wiele
Dokładnie, które są po prostu o wiele bardziej takie widoczne.
widoczne.
Tam widzimy ten pociąg S K M, który wczoraj się spóźnił.
Tak.
Wjeżdża.
O, powiedzmy, że wtedy wczoraj kolega się zatrzymał mniej więcej tu, tak?
Mhm. O, dziękuję.
Wszystko w temacie.
To nie ma, nie ma możliwości.
Mhm.
Wszystko pozamiatane.
Kurde.
Kierownik, zerknij, podany ten semafor, bo ja go nie widzę. Tak. O, a z tej strony widać.
Ja to krzyknąłem, ale chyba jest podane, co czy nie ma?
Podany.
Podane, kurwa, nie widać nic.
Ten powinien pokazywać pomarańczowy migający, bo jest na sześćdziesiąt. Ten powinien być pomarańczowy ciągły. Kaplica.
My do pana musimy wejść. Jak to się? Musimy pana sprawdzić. Dzień dobry.
Do Nasielska.
Tylko?
Tylko.
Miał być do Gdańska.
Często takie zgłoszenia są? W komendzie?
Rzadko. Różnie to bywa.
Ostatnio chyba nie.
Proszę bardzo, dziękuję.
Dzięki bardzo, miłego dnia panom życzę.
Nawzajem dziękujemy.
Problemy tutaj idziemy dalej.
Mamy na most. Widzi pan semafor wjazdowy?
Nie.
Niech on wygaśnie. Będzie mgła, nie wiem, cokolwiek. Ten semafor dopiero widać, ja go widzę teraz. Trochę przykrótko.